Proszę Państwa, będzie coś. Uwaga, uwaga.
Ladies and gentlemen, get ready. 9, 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1.
Zapraszam wszystkich na środek. Raz, raz, dwa, raz, dwa, trzy. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zapraszam wszystkich na środek, ponieważ mama jubilata ma coś do powiedzenia. Jeszcze będzie coś? Będzie niespodzianka, kto to wie? Kto to wie? Sam nie wiem. Może wiem. Zapraszamy wszystkich na środek, czekamy tutaj na mamę. Daję mikrofon.
Albo dobra. No tak, i tak przodem. O tak.
Witam wszystkich serdecznie, witam młodzież, czyli przyjaciół, koleżanki, kolegów mojego Alana. Witam moją najbliższą, naszą najbliższą rodzinę. Serdecznie dziękujemy za przybycie wszystkim. Dziękujemy, ja w imieniu Alana dziękuję za prezenty. Dziękuję za wspaniałą zabawę. Mam nadzieję do białego rana. Alan, do Ciebie kilka <laughs> słów. Kocham Cię, synu, kocham Cię z tatą. Tata jest na zewnątrz, więc mówię w jego imieniu. Jesteś Ty i Michał naszym słoneczkiem całe życie i wiele, wiele przed Tobą, o, jesteś, przed Tobą wspaniałych przygód. Idź drogą pełną realizowanych marzeń. Miej wokół siebie wspaniałych, szczerych, uczciwych ludzi. Zdobądź wspaniałą kobietę, która będzie szanowała Ciebie, Twoją dobroć, Twoje dobre serce, bo zasługujesz naprawdę na bardzo wiele. Chciałam Wam wszystkim powiedzieć, że Alan cały czas rozwija się, pasjonuje, wiecie wszyscy o tym. Na obecną chwilę realizuje swoje marzenie i zdaje prawo jazdy na kategorię B. Skończy. Za pierwszym razem myślę, że zda, bo jest tak wytrwały i tak zdeterminowany, że na pewno to mu się uda. W związku z tym postanowiliśmy, że damy mu mały prezent. <laughs> Czy taki mały? <laughs> Matka będzie spłacać przez kilka lat. <laughs> Żartuję, dla was, dla ciebie wszystko. Tak, na baterię, dokładnie. Chciałam jeszcze powiedzieć, że zanim wręczę ci ten prezent, proszę posłuchajcie tej piosenki. Możecie się przy niej bawić, a jeszcze po niej poproszę o chwilę. Posłuchajcie.
Ten pomocny
Na zewnątrz, to jest twój prezent, biegnij.
Odsuń się! Odsuń!
Gonili zająca, gonili zająca, niech nam żyje pół tysiąca. Gonili zająca, gonili zająca, niech nam żyje pół tysiąca.
A my nie motyle.
Dawaj go!
Witamy w gronie teatru!
Nie ma.
Dawaj jeszcze!
Teraz każdy gość na przejażdżkę i... Ale nie ma trzeźwych!
Ja piłem wodę.
A teraz jeszcze raz zabawimy się przy piosence, którą utworzyłam dla Alana. To jest specjalna piosenka.
A kto ją nagrał? A kto ją nagrał? To jest autorski projekt?
No, autorski.
A kto nagrał?
Taka firma.
Firma? Mhm. Autorski projekt.
No, mega, nie?
Brawo, brawo.
Super, piąteczka. Dobra, jedziemy.
Do środka! Uwaga!
Uwaga!
Uwaga, bo idzie łamaga! Uwaga! Uwaga, idzie łamaga!